Hej wszystkim, witam was w finałowym odcinku, gdzie będziemy sobie podsumowywać sześćdziesiąt harków na Hot Cuisine Evencie. Mamy dziesiątego sierpnia, a ja już mam skończone sześćdziesiąt harków na Hot Cuisine Evencie. Tak jak zapowiedziałem, zajmowałem się tym w sierpniu. No i sześćdziesiąt postaci udało się zrobić w zaledwie dziesięć dni. Szybko, szybko, aż sam jestem zdziwiony, że tak fajnie to wszystko sprawnie się udało zrobić. Ogólnie mogłem sobie to jakby, wiecie, rozszerzyć na cały miesiąc i robić po prostu tylko dwie postacie dziennie i tak bym po prostu do końca sierpnia sobie to robił, ale jednak stwierdziłem, że lepiej to zrobić, zajmować się tylko tym i zrobić sobie to jak najszybciej, żeby był spokój, bo no nie wiadomo co będzie później, czy potem będę miał czas, czy coś tam, wiecie, może wypaść, więc lepiej po prostu było zajmować się tylko tym. No i dzięki temu dziesięć dni wystarczyło, bo dzisiaj rano skończyłem właśnie ostatnie trzy postacie. No i udało się właśnie szybko zrobić właśnie te sześćdziesiąt harków. No i ogólnie nawet dla mnie jest to mało, bo spokojnie można by jeszcze robić jeszcze większy, jeszcze większą ilością tych harków, tylko trzeba by je najpierw mieć, także no kto wie, czy może za rok nie będziemy tego robić osiemdziesięcioma harkami. No też to jest jakiś challenge, skoro tutaj mi to zajęło dziesięć dni, to nawet gdybyśmy mieli kolejne sześćdziesiąt postaci, no to gdzieś tam do dwudziestego powinienem się wyrobić, no ale to sześćdziesiąt kolejnych postaci, żeby było sto dwadzieścia, no to to jest raczej niemożliwe, bo kto by chciał to wszystko expić, no ale kto wie, może za rok będzie osiemdziesiąt postaci, to się jeszcze okaże, czy w ogóle będziemy y, chcieli się tym zajmować. Na pewno będziemy chcieli, ale czy to nam dokładnie aż tak fajnie wyjdzie, no zobaczymy. W tym roku bardzo fajnie nam to wyszło. Ogólnie na trzecim koncie było tak fajnie zrobione, że były same knajci na trzydziestym piątym levelu. No i tam przez długi czas nie logowałem na to konto specjalnie, bo wiedziałem, że jeśli nie będę logował chyba przez pół roku, no to potem po półrocznym zalogowaniu się otrzymujemy premium account na siedem dni. No i dzięki temu jakby zaoszczędziłem, bo już nie musiałem na tamto konto wydawać dwieście pięćdziesiąt tibia coinsów na paka i po prostu przez tydzień yy, tam był premium account, dzięki czemu mogłem wykonać Hot Cuisine Event, więc tylko tym jakby się zajmowałem. No jeśli chodzi o tamto trzecie konto, no to tam po prostu były same knajci, te trzydzieste piąte levele, no i w sumie to dwa dni mi zajęło, żeby te dwadzieścia postaci ogarnąć. Tam już wszystko było przygotowane. No i knajtem na trzydziestym piątym levelu mamy o tyle fajnie, że po prostu ten backpack ze składnikami, jeśli robimy tym naszym pierwszym hulkiem pierwszy raz ten event, no to zrobimy go dwa razy, więc po prostu mamy na tyle kapa na knajcie na tym już poziomie, że po prostu ten cały backpack, bo on waży chyba tysiąc coś, oza ponad, no to po prostu mamy aż tyle miejsca w, w w kapie, żeby to po prostu wziąć. No niestety sytuacja odwrotna jest na R P K u. Niestety na R P K u nie mamy tyle capacity, żeby tego, żeby to wziąć. Jedyną metodą jest albo po prostu rozłożyć sobie składniki na dwa razy, albo po prostu sobie zanieść resztę składników innym harkiem i po prostu tam rzucić. Także to też jest jakiś sposób, albo ewentualnie można sobie zimbuingować backpack na udźwig, co nam daje chyba piętnaście procent udźwigu, to na tym poziomie to jest chyba sto siedemdziesiąt kapa więcej, czy jakoś tak, więc to tyle po prostu wystarczy, więc ja sobie zimbuingowałem ten backpack na capacity, no i dzięki czemu na R P K u mogłem już dźwignąć ten cały backpack, mogłem sobie tam go zanieść do N P C K, no i tam spisać wszystkie te regułki, no a mainem po prostu donosiłem sobie ciała kurczaków i bata, także to był też szybki sposób i ogólnie też sprawnie to poszło, no bo nikt jakby nie przeszkadzał. Ogólnie widzę, że nie wiem, czy małe jest zainteresowanie na tym evencie w tym roku, czy co, bo tam w ogóle nie widać żadnych ludzi i pierwszego, drugiego, trzeciego, co w tamtym roku była masa ludzi, bo widziałem, że każdy chodził tymi nopkami, to jak w tym roku, no mało kto chodził, no dwie, trzy osoby może jak się spotkało. Co koniec końców też było fajne, no bo mogłem się tam wylogować, mogłem tam rzucić koło N P C K ciała tego mm, kurczaka i bata na ziemię, wylogować się, zalogować się tam na inną postać, no i sobie to po prostu zabrać. Nie było takiej sytuacji, że ktoś mi y, coś tam ukradł, bo w tamtym roku jak się tak przelogowywałem, rzucałem te składniki, te ciała tam na ziemię, no to czasem ktoś tam wszedł i to zabrał, no nie? Także też to po prostu zajmowało czas. Tutaj taka jedna sytuacja była no, z lekki problemik, po prostu mój błąd też niepotrzebny, mój zimbuingowany backpack sobie rzuciłem gdzieś tam na ziemię. Chciałem go szybko przelogować na innego harka i tam po prostu go zabrać, no ktoś mi go tam niestety zabrał, rzucał, zaczynał go przesuwać. Ja go goniłem, niestety go nie złapałem, ale potem przelogowałem na maina, spotkałem tego gościa i napisałem mu, żeby oddał backpack, no i że on mnie znał, no to mi po prostu ten backpack oddał, bo tego mojego nopka nie znał. Ym, więc po prostu tamtym nopkiem mi zabrał ten backpack, ale na mainie już oddał, no i dobrze, bo no w sumie straciłbym tylko no dwieście pięćdziesiąt k za imbuing na backpack plus te rzeczy, które trzeba mieć do imbu na backpack. Także jaki taki to był chyba taki, taki największy problem, no ale w koniec końców udało się go odzyskać ten backpack, no i ten backpack mamy generalnie dwadzieścia godzin imbuinga, no to tam chyba ze, ze trzy godziny tylko zmarnowałem, może nawet nie, <clears throat> więc spokojnie ten backpack wystarczy na lata, na jakieś, na kolejne lata tego eventu, też się przyda.
No i co teraz jeszcze możemy powiedzieć? Aha, było sześćdziesiąt harków. Ja sobie tu już patrzę backpack. Jeśli dobrze policzyłem, no to trzydzieści dziewięć harków było takie, które robiłem ten event pierwszy raz, że miałem dwa razy te wszystkie skład, te wszystkie rzeczy w backpacku, także trzydzieści dziewięć było harków te pierwszy raz co robiłem, no i dwadzieścia jeden postaci to było te postacie, które robiły event już po raz kolejny, więc tylko mamy jeden raz każde, po, po każdym składniku. Także też spoko. No wiadomo, gdyby to było każdą postać pierwszy raz, no to to było wiele więcej tych składników, no bo jednak tutaj dwadzieścia jeden jeszcze mogłem mieć dodatkowo tych rzeczy, no ale no trudno, zawsze lepiej coś niż nic. Wiadomo jak to jest. No i co, możemy sobie teraz zobaczyć, ile dokładnie tego mamy. Ja powoli sobie już jakby zacząłem sprzedawać te potrawki z eventu, mimo że jest dopiero sierpień i każdy ma tego dużo, ale cena na markecie spowodowała niektórych składników, może nie wszystkie, ale niektórych składników spowodowała, że jest na tyle droga, że spokojnie można w takiej cenie sprzedawać, gdyż no te dwa miesiące przed sierpniem jak sprzedawałem, no to też po tej samej cenie sprzedawałem te właśnie niektóre składniki, więc uznałem, że ta cena jest bardzo dobra i że spokojnie można już to zacząć sobie sprzedawać. My sobie jeszcze w tym odcinku przeliczymy szacunkowy zysk z tego eventu, zakładając, że to wszystko się sprzeda. Ja sobie też już załączę ten mój notatnik, gdzie już tam się coś sprzedało i zaczniemy sobie to dodawać i kto wie, może już jeszcze w tym odcinku wystawimy coś tam na market. Zobaczymy. Ja sobie już tutaj załączę ten notatnik. Gdzieś go tu znajdę. Nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć, ale tutaj mamy już pierwszego sierpnia. Ja sobie gdzieś tam kiedyś nagram w ten finałowy odcinek, z, ile faktycznie zarobiłem, no ale w tym odcinku jeszcze sobie będziemy liczyć, ile bym zarobił szacunkowo. Także możemy sobie tutaj już to policzyć, bo to już na pewno zysk już z tego, bo to się sprzedało. A potem sobie będziemy dokładać jeszcze tamte, co by było gdyby, więc mamy tutaj sto piętnaście, osiem, pięć, sześć, dodać dwa, dwa, dziewięć, dziewięć, dziewięć. Tutaj nam się ten cztery wegi K S L sprzedały za ponad pięćset, ponad sto piętnaście k. Tutaj Hydra Tonguła za dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Po takiej w sumie też cenie te dwa miesiące temu sprzedawaliśmy, bo to nawet mi zostało z tamtego roku. To potem tego drugiego sierpnia się te Demonic Candy Ball sprzedały, no to to jest to, co wystawiłem jeszcze przed sierpniem, co z tamtego roku zostało.
Ja sobie tutaj dodam. No i to potem tutaj piętnaście candy ballsów też zostało. Też to się sprzedało. czterdzieści dziewięć, dziewięć trzy pięć. piątego sierpnia nam się dwa carrot cake'i sprzedały za ponad czterysta k, także no dwieście k za sztukę. Myślę, że to jest dobra cena. Także jak najbardziej to się opłacało już sprzedać. Chociaż dziwne, że te nie pojawiły się na markecie w tamtym roku. Carrot cake'i były po osiem dziewięćset za sztukę. A w tym roku jakby tego nie ma, bo to jest po dwieście k, po sto dziewięćdziesiąt. Także no nie, nie wiem, czy każdy sobie to trzyma dla siebie, prawdopodobnie tak. Albo każdy jeszcze przetrzymuje te potrawki, żeby to wystawić dopiero na market gdzieś tam za miesiąc. To jeszcze te dwa Demonic Candy Balle się sprzedały. No i ten Roasted Dragon Wings za prawie piętnaście k to też jest dobra cena, bo te dwa miesiące przed sierpniem też po takiej samej cenie to sprzedawałem. szóstego sierpnia tu mamy banana shake'i, co z tamtego roku zostały. Ja sobie to dodam. Tu mamy te demoniki jeszcze. I te dwa carrot cake'i znowu po ponad dwieście k się sprzedały za sztukę. Także też fajnie. I ten siódmego sierpnia tu mamy dwieście czternaście dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćset pięćdziesiąt, dziewięćset osiem, sześć sześć pięć pięć osiem. I tu mamy z ósmego, to jest czternaście osiem dziewięć siedem, znowu Roasted Dragon Wings się sprzedał. No i znowu te dwa carrot cake'i się sprzedały. Ja sobie jeszcze luknę na market, czy coś tam się nie sprzedało od tamtego momentu, bo pewnie jeszcze coś się sprzedało, żeby sobie to dodać. Zobaczmy, to było ostatnie ósmego ósmego, dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. dwudziesta pierwsza dwadzieścia jeden. To jest ten carrot cake ostatni, co się sprzedał. Dobra, to ja jeszcze tylko szybko przepatrzę, czy jest tu coś z potrawek. Mamy tu Roasted Dragon, a nie, to było anulowane, ok. Tu jest Roasted Dragon Wings, to ja sobie to dodam. Ja sobie jeszcze tego nie zapisałem, bo po prostu nie zdążyłem, ale no będę to zapisywał. Kolejny tutaj Roasted Dragon Wings jest. To jest kolejny znowu.
No i chyba już nic więcej nie ma. Na ten moment się nie sprzedało. Ja w dalszym ciągu jestem w zrobieniem filmiku na sprzedaży składników, także na gdzieś tam pierwszego, drugiego czy trzeciego września będzie odcinek, ile zarobiłem na samych składnikach, bo to też jest ważne, tutaj też się to bardzo fajnie sprzedaje, więc po prostu widać, że ten event jest robiony, no bo te rzeczy się sprzedają, aczkolwiek graczy nie widać. Kiedy oni to robią, jak? No chyba robią, skoro skupują te składniki do tego eventu. Także na ten moment z tych sprzedanych itemków póki co mamy dwa miliony siedemset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześć golda. To jest taki na razie ten zarobek oficjalny. I teraz sobie możemy przejść właśnie do marketu i policzymy sobie, ile jeszcze bym dodatkowo mógł zarobić. Ja sobie drugi kalkulator otworzę i przejdźmy sobie do pierwszego Rotform Stewa. To jest ten pierwszy składnik. Tutaj cena spadła, aż za bardzo spadła. Niestety. Zobaczmy sobie Rotform Stewa. Tutaj mamy trzysta siedemdziesiąt dwa, więc na ten moment nie wystawiam tego Rotform Stewów. Ogólnie mamy dziewięćdziesiąt siedem, także fajnie. No i tutaj gdzieś pewnie jak to będzie gdzieś po sześćset, może siedemset, osiemset k, no to zacznę to po prostu wystawiać na market. Nie wiadomo, ile będziemy musieli czekać. No wszystko zależy, raczej mi się nie uda, żeby to za jeden K K sprzedawać. Także muszę po prostu czekać jakieś kilka miesięcy, aż to wszystko zleci, aż się skończą zapasy. Ale policzmy sobie, co by było, gdybym na ten moment to wystawił na market, czyli trzy siedem jeden dziewięć dziewięć dziewięć. Aha, nie tak. trzy siedem jeden dziewięć dziewięć dziewięć. Tak, gdybym to wystawił na market, no to na ten moment mam za same Rotform Stewy ponad trzydzieści pięć miliona. Aha, to mogę już do tamtego dodawać. Dobra, to dodajemy do tamtego, do tych dwóch milionów. trzydzieści pięć, trzy, sześć, dwa, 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 cztery. Dobra, przechodzimy sobie do drugiego dania, Hydra Tongue Salad. I tutaj już mamy na markecie wystawione te pięćdziesiąt jeden. Yy, powiedzmy, że ja sobie to dodam. Albo może i nie. No dobra, przyjmijmy wersję, że to się może sprzedać, bo to jest takie nieoficjalne przeliczanie tego, ile by tutaj było zysku. Także powiedzmy, że ja sobie ten jeden, jeden, siedem, dwa, dziewięć, cztery, dziewięć dodam. I tu jeszcze, jakbym to za dziewięć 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 powystawiał, też dziewięćdziesiąt siedem tego mam. To jest dziewięćset pięćdziesiąt k.
pięćset cztery. No dobra, to jest takie, wiecie, wszystko nieoficjalne. Raczej cena nie będzie taka, jaką tutaj sobie policzymy. I tutaj mamy Roasted Dragon Wingsy. Tu mamy tego jednego na markecie wystawionego, to ja sobie mm, to dodam. I dodamy jeszcze te dziewięćdziesiąt, co tu jest. Jaką tu mamy cenę? jeden, dwa, osiem, siedem, sześć, trzy, jeden. Ok, przechodzimy do czwartej potrawki. Mamy Tropical Fight Terror Bird trzysta czterdzieści dziewięć. I zobaczmy sobie. No myślę, że jak ktoś to będzie gdzieś może po czterysta k, no to to zaczniemy wystawiać, bo dwa miesiące przed sierpniem, no to wystawialiśmy to po trzysta siedemdziesiąt k. Także to raczej cena gdzieś taka się powinna utrzymać. Do czterystu k, nawet jak będzie trzysta osiemdziesiąt, to już chyba myślę można wystawiać. trzy, cztery, dziewięć, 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 pięć. Co by było gdyby, to miałbym za to trzydzieści trzy miliony. trzydzieści trzy, dwieście siedemdziesiąt, pięć, dwa, cztery. Ok, przechodzimy do piątego dania. Tu mamy szejki, to nie będzie nic warte. Ja sobie, on tutaj mam nawet wystawione te dziewiętnaście, więc ja sobie to zostawię. I te banana shake'i po prostu zacznę wystawiać. Od razu myślę, ale dopiero we wrześniu, bo póki co sobie chcę zostawiać miejsce na markecie na składniki z sierpnia, z tego eventu. A te banana shake'i po prostu zacznę wystawiać, myślę, już we wrześniu, bo za to i tak nie zarobię po prostu więcej. Plus osiemnaście, dziewięć, dwa, cztery. I tu jeszcze to, gdyby się sprzedało, no to za to mamy dziewięćdziesiąt cztery, sześć, siedem, dziewięć. Dobra, przechodzimy sobie do Vegi Caresole. Tutaj też to mamy na markecie jeszcze czterdzieści dwa, no to przyjmijmy, że to się za tyle sprzeda. Plus jeden, dwa, jeden, sześć, cztery, osiem, osiem. No i mamy te dziewięćdziesiąt siedem, no to po dziewiętnaście tysięcy. I mamy za to ponad jeden i dziewięć, lekko dodać jeden, dziewięć, zero, jeden, sto zero cztery. Dobra, już tam jakaś fajna kwota jest. Filet jalapeno peppers. Mm, tutaj też mamy pięćdziesiąt trzy, no to też załóżmy, że to się sprzeda. Jest dwa, cztery, dziewięć, zero, dziewięć, cztery, siedem. I te moje tutaj, co bym wystawił teraz, no to mam jeden, dziewięć, jeden, dziewięć, zero, jeden, sto zero cztery.
Ok, Blessed Steaki. Tutaj cena też spada. Aha, tego filet jalapeno peppers. Yy, filet jalapeno peppers, no to tutaj po cztery C C minimum by to musiało być, żebym to wystawiał, bo za tyle było. Yy, także no to zostawiam, no może to się sprzeda, zobaczymy. Blessed Steaki, tutaj cena spada do prawie trzystu k, więc no to się na ten moment nie opłaca tego sprzedawać. Yy, Blessed Steaki, no tutaj było te dwa miesiące przed sierpniem za trzysta siedemdziesiąt, więc no myślę, że gdzieś w takiej cenie też będę to sprzedawać. To co by było, gdybym teraz to sprzedał? dziewięć sześć, dziewięć dziewięć osiem. No to mamy dwadzieścia osiem K K tylko za to ponad. No więc to się po prostu nie opłaca. sześć dwa dziewięć. Danie dziewiąte, no ten fish burger. No to ta potrawka też po prostu nie ma sensu w tej grze, bo ona jakby nic nie daje. Znaczy dodaje zwiększenie fishingu, ale ten fishing no to w sumie nie za bardzo ci coś daje. Także jak będzie gdzieś po trzynaście k, no to to zacznę wystawiać na markecie. To coś tam się to sprzedawało, kiedyś ktoś to skupywał, więc no pewnie ktoś to kupi i może na tym jakoś zarobię. No to tutaj byłoby tyle, osiem dziewięć sześć. No i to gdybym już teraz to sprzedał, no to za niecałe sześć k, pięćset siedemdziesiąt lekko by wyszło. dwa sześć cztery. No, na tej potrawce i tak nikt nie zarobi, no ale trzeba było ją zrobić, no bo wiadomo, nie zrobilibyśmy reszty. Carrot cake'i. Tutaj mamy jeszcze tą jedną, no to ja sobie ją dodam. dwieście dziewięć, dziewięć dziewięć dziewięć. No to się powinno kiedyś sprzedać, tutaj cena już spadła do mniej niż dwieście k. To ja na ten moment nie będę tego wystawiał, no bo to nie, no nie ma sensu. Skoro się to kiedyś za dwieście k sprzedało, no to warto poczekać, może to się znowu sprzeda za dwieście k. No i tak mamy prawie cały rok, żeby to sprzedawać, więc myślę na spokojnie. Aczkolwiek tego jest, jest tak dużo, że pewnie zajmie mi to kilka miesięcy, dobrych miesięcy, zanim to wszystko sprzedam i zanim zrobimy na tym evencie po prostu taki dobry zysk. Coconut Shrimp Bake'i, no tutaj, tutaj za trzy C C minimum bym musiał to sprzedawać, tutaj mamy nawet wystawione. No to ja sobie to dodam. Dodać trzysta dziewięć, dziewięćset trzydzieści. No i mamy jeszcze te dwadzieścia dwa dziewięć dziewięć, tak bym musiał to wystawić. No i mamy ponad dwa K K niby za to. dwa, jeden, osiem, sześć, dwa, osiem, cztery. Tutaj mamy Blackjacka jeszcze. Blackjacka, no to tutaj to by się musiało sprzedawać. Cena na razie spadła do stu czterdziestu sześciu, ale ten Blackjack, no to jakby było za sto sześćdziesiąt na markecie, no to spokojnie myślę, możecie to wystawiać, ja też będę, no bo to cena i tak nigdy nie będzie jakoś specjalnie większa. sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, tak do stu osiemdziesięciu max, no to myślę, że tutaj będzie. No raczej dwieście k nie wyciągniecie za tego Blackjacka, to nie ma szans, ale te sto sześćdziesiąt można spokojnie zarobić. No to na ten moment dziewięć dziewięć pięć miałbym ponad trzynaście K K tylko za to, więc no jest to troszkę za mało. Można na, można na tym wyciągnąć więcej, jak najbardziej. Dodajemy sobie to. Demonic Candy Ball. No tutaj mamy coś wystawione jeszcze z tamtego roku, no to dajmy, że to się może sprzedać. pięć siedem pięć. No i te moje, co mam czterysta osiemdziesiąt sześć, no to bym musiał za tyle wystawić. No i tu mamy jeden i pięć ponad tego zysku. jeden, pięć, dwa, trzy, sześćset dziewiętnaście. Dobra, i ostatnio mamy Sweet Magnice Elixir i z tą potrawką będzie tak, że ja tego nie będę sprzedawać na markecie, tylko będziemy ją wypijać i klonować sobie Prismatic Ringi i te Prismatic Ringi po prostu będziemy musieli sprzedać po jakiejś fajnej cenie. Na ten moment jest to sześćset cztery K. No generalnie to się nie opłaca na ten moment tego wystawiać, no bo tutaj, no wiadomo, ja będę czekał. Zobaczmy sobie na Prismatic Ringi. Bo to jest sytuacja taka, że tu jest osiemset C za Prismatic Ringa, a ta potrawka jest jakby za sześćset, czyli teoretycznie lepiej kupić tą potrawkę na klonowanie Prismatic Ringa, wypić ją i sklonować sobie dziesięć, wtedy mamy to za sześćset K, niż jakby kupić dziesięć Prismatic Ringów, co nam daje osiemset K, no. Więc tu jest taka zasada i generalnie tak jak w tamtym roku, te Prismatic Ringi będę sprzedawać po minimum dziewięćset C za sztukę. Także albo będziemy robić mm, takie akcje, że będziemy skupywać to z marketu przy jakimś double expie tylko, no bo wtedy nie będą się odbywały Warzone, więc jest to najlepszy sposób, żeby po prostu to, ten market tutaj zwiększyć cenę tego Prismatic Ringa, skupić to wszystko i powystawiać. No na ten moment jakby nie opłaca się, gdyby nawet był jakiś tam double exp, no to myślę, że nie opłaca mi się skupić tego wszystkiego z marketu, bo tu bym musiał to wszystko kupić. To jest pięć K ponad sześć, już siedem, osiem, no to było z dziewięć, dziesięć, a tu mamy jeszcze te sto, czyli to też bym musiał jeszcze kupić, bo chodzi o czysty profit bez opodatkowania, więc to, to jeszcze nie jest dziewięćset za sztukę, bo to jest dopiero gdzieś chyba tutaj, więc to bym musiał wszystko pokupywać. No to jest bardzo dużo, więc no raczej na ten moment bym tego nie skupywał. Znaczy, no zobaczymy, co się stanie na przyszłym double expie, nie wiem kiedy będzie, może pewnie dopiero we wrześniu, także no warto sobie poczekać. Ale dajmy na to, co by było, gdybym na, na przykład teraz sprzedał te Sweetie, to tak jak mówię się nie opłaca, bo myślę, że spokojnie za dziewięćset K można by to sprzedać. No ale liczymy, co by było na ten moment, czyli to mamy dodać pięćdziesiąt siedem, pięć, osiem, siedem, dziewięćset, zero, trzy, tak bym to miał.
Czyli miałbym za to, za ten event tymi sześćdziesięcioma harkami zarobione dwieście trzy miliony dziewięćset osiem sto zero dziewięć golda, także no ponad te dwieście K K, no i mniej więcej gdzieś tak szacuję, że ponad dwieście K K uda się dokładnie zarobić na tym evencie. Nie wiadomo tylko dokładnie kiedy, czy to będzie za, nie wiem, w czerwcu, w maju, w przyszłym roku, czy no kiedy. Wszystko właśnie się okaże, żeby jak najwięcej wziąć za każdą z potrawek, żeby ta cena skumulowana była do właśnie tych ponad dwustu K K, także będziemy sobie czekać. No ale przyszłościowy zarobek jest tego bardzo duży. Więc jak mi się uda zarobić te ponad dwieście K K na tym, no to pomyślimy, co sobie tutaj mniej więcej kupić za ten event, bo myślałem, że może kupię sobie drugiego Spirit Horn Armora, żebym miał na mojego czterysetnego pierwszego E K, co już wtedy będzie, bo mam już jednego tego Spirit Horn Armora i możliwe, że będę chciał mieć drugiego, bo po prostu gdybym expił na lodowych spotach i na ognistych, no to jednego Spirit Horn Armora mamy na H P K i na odporność na ogień, na imbu, no a drugiego właśnie miałbym na H P K i na odporność na obrażenia od lodu, więc miałbym dwa takie Spirit Horn Armory, ale to jeszcze jest kwestia przemyślenia, czy będę tak robił. Możliwe, że tak się stanie, no wszystko też zależy od tego, ile na tym evencie dokładnie zarobię. Także tak jak mówię, to jest takie szacunkowe obliczenie. Ja sobie mogę gdzieś tam tutaj w podsumowaniach to zapisać i zobaczymy tak na przykład za tydzień, ile bym na tym zarobił, czy cena będzie większa, czy mniejsza, czy to będzie spadało, czy, czy się zwiększało. No powinno się teoretycznie zwiększać, ale to wiecie, jak to jest, to już nie bywa. Także wszystko się okaże, zobaczymy, jak to będzie. Ja dziękuję Wam za ten odcinek, wyszło prawie ponad dwadzieścia sześć minut lekko, także już nie chcę przedłużać. Jeśli filmik się spodobał, no to zostawcie kciuka, łapkę w górę, jak ktoś jest nowy, no to możecie zasubskrybować kanał. No i komentarz też będzie mile widziany. Dajcie znać, ile wy sobie zarobiliście na tym evencie, czy iloma harkami wy zamierzacie, czy zamierzaliście, czy zrobiliście już ten event. Mi się to udało bardzo szybko. Także dzięki za uwagę, miłego ekspienia. No i póki co dalej mamy trzysta dziewięćdziesiąty dziewiąty level, a w, we wrześniu po zdobyciu kamienia będziemy właśnie nagrywać specjalny odcinek, gdzie wbijemy ten czterysta pierwszy level. Także zapraszam na też na ten, na to wydarzenie we wrześniu, no i na kolejne filmy na moim kanale, które powinny się pojawiać. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia wszystkim. Pa pa!